Projektu budżetu, który mamy, żeby już po prostu e, przedstawić. E, nam, jeżeli takie są, tak? Jeżeli takie...
Znaczy no, y, najważniejsza zmiana to będzie opłata, znaczy y, dochody i wydatki związane z gospodarowaniem odpadami.
Bo to znamy.
No tak.
No.
Mniej więcej.
W jednym miejscu będzie dużo zmian.
Nie. Szanowni,
Bardzo proszę, pan radny Antonowski.
Szanowni Państwo, my nie tylko i wyłącznie mówimy tutaj o kosztach zagospodarowania odpadami, tak? Bo tutaj mamy wartość około dziewięciu milionów. Ale mówimy na przykład o naszym dziale turystyka, gdzie widzę, że ponad dziewięćdziesiąt procent mniej w stosunku do ubiegłego roku, ponad dziesięć milionów. Widzę, że w administracji publicznej w dziale siedemset pięćdziesiąt mamy prawie milion złotych mniej. Tak, czyli tu mamy też na, na wynagrodzenia pracowników urzędu. To dlaczego w tej chwili mamy pyta pytanie się pojawi, dlaczego mamy wartość około miliona, dokładnie dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy mniej. Pojawiają nam się też takie działy jak różne rozliczenia, dział siedemset pięćdziesiąt osiem, gdzie mamy prawie pół miliona e, wartość e, e, przeznaczoną mniej. Mówimy o wartościach chociażby na wynagrodzenia Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, gdzie porównując ubiegły rok, a porównując ten, no to te wynagrodzenia nijak się mają do obietnicy bardzo głośno mówiącej na profilach społecznościowych o piętnastoprocentowych podwyżkach.
No, że było że było.
Tego kompletnie nie ma. To jak ja mam w tej chwili zagłosować i podnieść rękę, tak, zgadzam się z tym budżetem? No, na tą chwilę przepraszam bardzo, ale mamy wróżenie z fusów i mamy dokument, który tak naprawdę jest wielkim marzeniem, e, wiadomo, pod czwartego stycznia i, i na tym się kończy. Tu nie ma realnych kosztów, tu nie mamy realnych wydatków, e, z dochodami też mam olbrzymie wątpliwości e, i na tą chwilę w takim stanie budżet jak jest, jest kompletnie nie do przyjęcia. Tak jak chociażby też powtórzę kolejny raz, warunki, w których e, musimy pracować, gdzie nie mamy e, merytorycznych osób, które odpowiedzą nam na bardzo ważne pytania. I co najgorsze, szanowni państwo, to my radni będziemy za to za chwilę rozliczani.
I o to chodzi.
Bo to padnie, bo to padnie hasło e, bardzo głośno, tak, Rada nie przyjęła, Rada nie uchwaliła, Rada znowu, nie wiem, zniosła z porządku obrad, Rada znowu się nie zgadza, Rada znowu to źle, Rada znowu to źle.
Rada nie przyjęła.
Szanowni Państwo, sami widzicie, jak uchwalić coś takiego. No nie da się tego zrobić.
Szanowni Państwo, w związku z, może jeszcze zanim to powiem, to proszę bardzo Pani Mirosława Piotrowska, Pani Radna.
Szanow-, Szanowni Państwo, Szanowni Radni, budżet, tak jak sobie przypominam, zawsze ma większe potrzeby, bo pamiętamy i budżety pana Wójcika, pana wójta Majka, gdzie życzeniowych postulatów było na wiele milionów więcej.
Nie.
A my nie mówimy o życzeniowych.
Ja rozumiem, ale to, co w tej chwili mówimy, to my wiemy, że będą wyższe koszty. Weźmy pod uwagę to, że tenże budżet opracowany w takim kształcie uzyskał pozytywną opinię R I O.
Mogę?
Pan Palczewski się śmieje z tego. Ja rozumiem, że y, śmiech to zdrowie. Pan się również w ubiegłym roku śmiał z pani skarbnik, że się na niczym nie zna.
Bzdury pani mówi teraz.
Więc nie bzdury mówię.
Ale Pani Radna.
Pana wpisy mogę panu przytoczyć. Więc y, niech pan w tej chwili nie dyskredytuje y, swoim śmiechem kolejnej pani skarbnik. Tak, panie Palczewski. Jeśli chodzi teraz, przysłuchuję się temu budżetowi, to owszem, nie zgadzacie się, to proszę wnioski konkretne do tego budżetu dać. Takie czy inne, nie zgadzam się, ponieważ i uzasadnić. To nie jest, to nie jest guma, że będziemy sobie w tej chwili wyciągać i rozciągać. To się nie da. Są takie realne w tej chwili, y, takie realia, a nie inne. Ile jest wpływów, tyle jest wydatków i ewentualnie różnica wskazana, jak to będzie pokrywane. To jest, a w tej chwili my tworzymy y, jakby w naszych wyobraźni budżet nieco inny, wydatki nieco inne. Każdy z nas, patrząc na to, niektóre wydatki by obcinał, niektóre by zwiększył. Brakuje nam takiej merytorycznej dyskusji, które,
O właśnie, Julka,
O właśnie,
które właśnie...
Julka, o to właśnie
właśnie.
Z kim?
chcieliśmy powiedzieć. Ty w tej chwili mówisz,
Tak, sama,
No z kim
przepraszam,
sama właśnie
dyskusja?
przepraszam, ale
powiedziałam.
Ale
Julka, w tej chwili mówisz nie na temat.
Więc, więc
Merytorycznie
Mówisz nie, potrzebna jest merytoryczna e,
proszę, więc ale
informacja jest.
informacja, a my tego nie mamy. Jeśli chcesz za pracowników mówić nam, co jest i co, to my
Wiesz?
ja nie chcę mówić, tylko żeby ułatwić, żeby nie było takiej sytuacji, to wskazać, które obszary mamy wyjaśnić, a w tej chwili to widzę, że trzeba będzie po kolei
bardzo chętnie wysłuchamy.
Szanowni Państwo, ja widzę, że bez pracowników merytorycznych to możemy sobie wskazywać, to naprawdę to,
podać, co my chcemy, jak chcemy i oczywiście.
Tak.
to, to, to nie ma sensu najmniejszego.
No ale to my, myśmy ich zabronili
Także
Jak głos, jak
przyjść.
dziękuję bardzo.
teraz, korzystając z okazji, głos oddaję panu radnemu Grzeszkiewiczowi. Bardzo proszę.
Ale to nie my żeśmy
Bożena, skończ dyskusję, bo wiesz, do niczego nie prowadzi.
Dziękuję, panie przewodniczący. Żeby cokolwiek, jakiekolwiek wnioski wyciągać, pani radna, to potrzebna jest informacja. Tak. Tej informacji dzisiaj nie zapewniła nam pani wójt. Poproszono o pracowników merytorycznych. Więc nie wiem, rozumiem, że pani też to się to oburza z tym tematem. No cieszę się bardzo, że chociaż jesteśmy w tym zgodni. Szanowni Państwo, e...
Oddaj głos Rysiowi.
nie, ja tylko jedno pytanie, bo mam bieżące jeszcze, bo już o tym budżecie nie ma co mówić, bo rzeczywiście nie ma z kim tak naprawdę. Przepraszam pani skarbnik, nie mówię teraz o pani, bo jest pani jedyną osobą, z którą można porozmawiać tutaj. Ale moje pytanie jest do spraw bieżących. Pani, e, pani skarbnik, e, dwa miesiące temu około przeznaczyliśmy uchwałą Rady Gminy pieniądze na e, oddział pogotowia ratunkowego w Dębogórzu w wysokości czterdziestu pięciu tysięcy złotych na zakup specjalistycznego urządzenia do ratowania życia oraz sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych na rozwój monitoringu dla Straży Gminnej. Z racji tego, że dowiedziałem się, że te pieniądze jakby nie trafiły jeszcze, co chciałbym, żeby Pani potwierdziła, to chciałbym spytać według Pani wiedzy, dlaczego uchwała Rady Gminy w tym zakresie nie jest wykonywana? I tutaj przy okazji do Pani Radnej Piotrowskiej, R I O także nie wniosło do naszej uchwały żadnego, żadnych uwag. Ona wisi na stronie R I O z dopiskiem bez uwag. Więc w związku z moim tym ponawiam pytanie, co się dzieje z naszymi, przez nas przeznaczonymi pieniędzmi na pogotowie i na Straż Gminną?
Ja mogę tylko potwierdzić, że te środki nie zostały przekazane yy, pogotowiu i Straży Gminnej.
Mhm. Ale pytanie jeszcze było dlaczego? Co się stało, że nie zostały przekazane? Bo to, to, jakby, to jest dla nas też ważne. Bo to, że nie zostały, to wiemy.
Pani ma, ma pani wiedzę?
No nie do końca. Tak naprawdę wiem tylko, że są uwagi w stosunku do poprawności formalnej wniesienia tej poprawki.
Nie ma.
Czy R I O wniosło takie uwagi?
Słucham?
Czy R I O wniosło takie uwagi?
Nie.
Nie.
Takiego stwierdzenia nie mam.
Mhm. Pan radny Konarski, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Kilka.
E, jeśli mogę tylko po, technicznie, tutaj pani Rada ma jeszcze mikrofon włączony, to żeby nie było sprzężenia.
Było.
E, Szanowni Państwo, ja mam e, bardzo gorący i olbrzymi apel. Nie zasłaniajmy się pozytywną opinią R I O co do uchwalenia projektu budżetu z bardzo prostego powodu. R I O patrzy tylko i wyłącznie dwie tabelki. Winien ma i się cyfry czy zgadzają.
Czy było,
R I O nie patrzy, czy za śmieci mamy wpisane dziewięć milionów, czy dziewiętnaście, czy osiemnaście.
Trzy osiemnaście.
To my znamy, co najmniej chcielibyśmy też poznać, e, realne wartości, które musimy w tym miejscu, w tym budżecie umieścić. R I O tylko i wyłącznie patrzy, czy to zgadza się, winien ma i to wszystko. I na tej podstawie zaopiniuje projekt uchwały. Dziękuję.
Ja.
A przepraszam bardzo, następną będzie pani radna Bożena Roszak, po i pan Andrzej.
Ja tutaj już nie będę wracała do budżetu, ale panie przewodniczący, pani skarbnik, również cztery miesiące temu przeznaczyliśmy środki na zakup czterech wiat przystankowych, których do dnia dzisiejszego również nie zostało zrobione i wykonane.
No bo środki wolne, no to.
I tak, będą jako środki wolne na przyszły rok, to tak.
Bardzo proszę pan radny Andrzej Śliwiński.
Kolejny. Też jest bardzo dobrze. A w budżecie mamy tak.
W kontekście dyskusji i procedowania e, projektu budżetu, tutaj pani e, radna Mirosława Piotrowska wspominała, że w poprzednich latach, jak było procedowane, że rok temu było procedowane. Ja pani powiem tak jak ja, no pani jest dużo dłużej radną, dużo więcej budżetów po stronie z ramienia Rady przerabiała. Ja tak naprawdę to jest chyba siódmy czy ósmy budżet, yy, albo ósmy, albo dziewiąty, no nieistotne. Yy, cztery wcześniejsze za wójta Wójcika yy, też już yy, przyglądałem temu procesowi yy, i powiem, powiem, że w zeszłym roku to co procedowaliśmy, to pierwszy raz taką, taką formę ja doświadczałem, takiej formy. To, co mamy w tym roku, w tym roku tak naprawdę my jeszcze mamy już dziewiątego grudnia, my jeszcze no, żadnych wniosków nie złożyliśmy uwag. W poprzednich latach, to w skrócie może Państwo radni, ci co nie byli w Radzie, nie wiedzą, to było tak naprawdę radni składali mnóstwo wniosków, jak tutaj ktoś powiedział, jakiś koncert życzeń, tam, że każdy dla swojego okręgu, swoje jakieś, powiedzmy, punkty programu, być może wyborczego, e, starał się, żeby były ujęte w budżecie i żeby je zrealizować. I te uwagi trafiały do wójta, wójt się przychylał, nie przychylał. E, można powiedzieć, że w dużej większości one były odrzucane po prostu przez wójta. Może w zakresie piętnastu, dwudziestu do trzydziestu procent te, te wnioski były uwzględnione, tylko zawsze było tak, że to było jedno zadanie realizowane kosztem innego zadania. Środki stąd zabierane były tu, były wskazywane. W zeszłym roku pierwszy raz się właściwie, no bo poprzedni wójtowie, tak jak pamiętam, wójt Wójcik, tak samo wójt Majek, jakby nie, nie zwiększali zadłużenia gminy tym, żeby te wnioski wprowadzić do budżetu. Po prostu to było coś kosztem czegoś. Ale zazwyczaj mówię, no dwie trzecie, nawet trzy czwarte tych wniosków na, z automatu wójt mówi, nie, ja mam taki budżet, to zadanie realizuję, tego zadania na tę chwilę nie wprowadzam i, i były po prostu wnioski odrzucane. A rok temu my żeśmy, yy, my mówię o jako radni, złożyliśmy wnioski i budżet względem projektu, który otrzymaliśmy, a finalnie, który był już po poprawkach przedłożony Radzie, bodajże od około cztery miliony chyba był po stronie wydatkowej wyższy, bo był oczywiście kosztem deficytu i on był Procedowany finalnie w takiej wersji, w takiej wersji został przez, przez nas uchwalony. I no jakby pierwszy raz jestem spotkany, teraz też byśmy mogli robić wnioski, że tu chcemy drogę za milion, tam chcemy latarnię za sto pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście, to, to tak można po prostu wnioskować. No, ja mam taką też prośbę do, do radnych, oczywiście to jest trudniej, ale też żeby jak już mamy wnioski, oczywiście wnioski typu, że no trzeba urealnić stronę wydatkową, jeżeli chodzi o gospodarowanie odpadami, no to już powiedzmy, że tam pani wójt, pani skarbnik tych, tych środków powinni szukać, tak? Ale jeżeli chcemy na przykład mówić o inwestycjach, żebyśmy chcieli pilniej zrealizować tą inwestycję kosztem innej inwestycji, bo to zazwyczaj tak się odbywa, no to żebyśmy wskazywali jakiej, a nie, że chcemy realizować inwestycje typu budowę, budowę jakiejś drogi, ale nie wskazując źródła finansowania, tak? Można oczywiście wskazać, że kosztem zwiększenia kredytu, tak, na to zadanie, ale, ale to, że tak powiem, później radni głosują, decydują później, czy, czy wójt jako e, projektant, bym powiedział, tak, te, budżetu, czy to uwzględni, czy nie. Oczywiście radni mogą później poprawkę większościowo przegłosować do, do projektu budżetu też. Bo tych, tych form y, oczywiście jest, wniesienia tych uwag jest, tych zmian jest, jest kilka. Y, Ale też bym prosił o taką, taką też rozwagę, jeżeli chcemy coś, żeby to nie był tak zwany, to już co padło, koncert życzeń, że my sobie, sobie po prostu, bo chcemy, to wrzućmy to, a, a czasami są zadania, które są mało realne, nie? I też, żeby, i też żebyśmy być może wskazali na, na zadania, które zostały w projekcie budżetu uwzględnione, a wiemy, że mogą być mało realne do wykonania, tak? No bo wiemy, że jakieś procedury jeszcze trwają, tak? I, i, i gdzieś tam liczymy, że to będzie. Może z tych zadań zdjąć środki, zostawić je w mniejszym zakresie albo w wieloletniej prognozie po prostu, żeby wskazać, że my chcemy realizować te zadania, a, a jakby przeznaczyć na te potrzeby, no na pewno w pierwszej kolejności za, zabezpieczyć te potrzeby bieżące.
Przede wszystkim Piotr.
Od tego trzeba zacząć.
Wspomniany było wywóz odpadów, teraz jeszcze na przykład zimowe utrzymanie dróg.
Od tego trzeba zacząć.
Na jakim to jest etapie, ile nas to będzie kosztować, czy w budżecie mamy środki zaktualizowane do tego, aby no, zrealizować w sposób taki, jakbyśmy chcieli realizację tego, tego zadania, bo tam też było, tak jak żeśmy widzieli, zamówienia publiczne, jakie wartości, jakie się pojawiły po, po przetargu, jakie zamierzała gmina przeznaczyć, to no dużo, dużo nam brakowało, tak, więc albo zakres zmienimy i też e, tutaj jakby ta, ta kwestia jest do, no jakby no inaczej, no, no w postępowaniu przetargowym pokazało nam, jakie, jak te stawki e, się zmieniły, no one poszły, poszły drastycznie w górę i jakby trzeba by w tych wielu miejscach urealnić jeszcze te wartości E, I już tak, żeby nie kontynuować na, na koniec, na poprzedniej komisji my właściwie zaczęliśmy tak troszkę od niewłaściwej strony w ogóle procedowanie tego budżetu, bo my zaczęliśmy, rozpoczęliśmy od inwestycji.
Tak.
A inwestycje to jest tak naprawdę, uważam, na samym końcu. Jeżeli zabezpieczymy potrzeby te konieczne do, do funkcjonowania samorządu, e, zadania oświatowe, administracji tego wszystkiego, to dopiero to, co nam zostanie z tego kawałka tortu, które mamy, to możemy sobie, że tak powiem, na te nasze oczekiwania, na te inwestycje e, wrzucać.
Bieżące i tak, administracyjne.
No i oczywiście wiadomo, że zawsze to trzeba jakoś zbilansować, żeby te inwestycje nie były na poziomie tam raptem dziesięć piętnastu czy iluś milionów, no to żeby było, nie wiem, e,
Dzień dobry. Pan Słowik.
Pani.
Pani.
Pani Słowik.
Pani Słowik i pan Gotowała. To pan?
Tak. Może pan wejść, śmiało, mamy tylko komisję.
Co chcą się wyprowadzić?
Ze szkoły można.
Tak, tak, dziękuję bardzo.
I Michał mówi, ja już teraz nie mam uwag.
A, to pan rozbił Andrzeja. Andrzej.
Dobrze, I tak już koniec, wiadomo, no i później ten kredyt, jeżeli jest, jeżeli on jest na poziomie akceptowalnym, to my jako Rada finalnie decydujemy, czy jest zgoda na ten kredyt, czy jaki ten kredyt będzie wpisany.
Z komisji
Ale samo procedowanie powinniśmy zacząć troszkę od tej innej strony. Od tej strony właśnie, tak jak dzisiaj o oświacie rozpoczęliśmy rozmowę, żeby to zapewnić, a wtedy to, co nam zostanie, to możemy sobie porozmawiać o tym, co zadanie inwestycyjne. No bo to wiąże się, to jakby odnosi odwrotny skutek, bo jeżeli my dzisiaj mówimy o inwestycjach, które chcemy realizować, a w ciągu roku, żeby budżet, że tak powiem, te zadania konieczne do zrealizowania, żeby wykonać, będziemy musieli docinać z inwestycji, więc podwójnie denerwujemy, znaczy, no, denerwujemy naszego mieszkańca, no bo najpierw dajemy mu nadzieję, że jego inwestycja, to co on by chciał, będzie realizowane, a się później okaże, że to nie będzie realizowane, no będziemy musieli zdjąć to i później zła będzie ta rada właśnie, bo my zmieniamy budżet, my jakieś zadanie, zadanie, jakieś zadanie.
Musimy zapłacić.
Tak jak zresztą żeśmy to przerabiali nawet teraz kilkukrotnie po dwa, trzy tam miliony, czy ile jakieś wartości na rozbudowę szkoły podstawowej w Kosakowie. No i temat prawie co drugą uchwałę, no co drugą uchwałę budżetową, jak żeśmy tą wartość ruszali, no to już środowisko oświatowe, Rady Rodziców już nas tutaj nękały na, znaczy może nękały za mocne słowo, no ale już przychodziły i się upominało swoje, że wy znowu nam zabieracie, nie? I, i ta szkoła się odpala, nie?
Ze szkoły.
I, a potrzeby są, więc to no, dobrze, już kończę właśnie, bo może się powtarzam nawet, żebyśmy po prostu zaczęli iść od zapewnienia tych e, bieżących kosztów, które są konieczne do funkcjono- poprawnego funkcjonowania samorządu, a, a następnie e, przeszli do e, rozmowy, dyskusji nad tym, co, co byśmy chcieli e, dla tych mieszkańców poprawić. Oczywiście cały czas będziemy do tego dążyli, no ale jakby trzeba też e, siłę na zamiary to Zważy- wyważyć.
Andrzej, i priorytety ustalić.
Dobrze, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Tutaj dziękuję za cenną uwagę, że najpierw od tutaj wydatków bieżących powinniśmy zacząć, potem inwestycje, bo to wiadomo, że mieszkańcy to najbardziej widzą. Natomiast, Szanowni Państwo, w związku z tym, że no nie ma tych kierowników referatów, nie ma pracowników merytorycznych i rozmowa tu z takiej zawartości, która powinna być merytoryczna, schodzi na zupełnie inną, rzekłbym tak w skrócie. W związku z tym kończymy dzisiaj ten punkt opiniowania projektu uchwały budżetowej. Natomiast następną w miarę w szybkim terminie postaram się, żeby kierownicy referatów oprócz, oprócz tego, że zaproszenie będzie znów wręczone, żeby jednak mimo wszystko byli. No i wówczas będziemy rozpatrywać, ewentualnie będziemy składać wnioski. Na dzień dzisiejszy punkt pierwszy uważam za zakończony. Przechodzimy do punktu drugiego, plan ogólny gminy Kosakowo, stan zaawansowania prac i dalsze działania.
Panie Przewodniczący.
Ale tutaj jeszcze głos oddam panu przewodniczącemu Komisji do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa, który też ma swoją tutaj jeszcze komisję. Bardzo proszę.
Tak, Szanowni Państwo, chciałbym w tym miejscu zakończyć obrady Komisji do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa. Dziękuję wszystkim członkom komisji za udział w komisji.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Tak?
Tak.
Pięć minut przerwy.
To pięć minut przerwy.
Tak.